Jedziemy. Cześć, witajcie na kanale Komiksomania. Dzisiaj w nowej formie, trochę inaczej. Ze mną jest Marcin z kanału Freak Toys.
Cześć, witam wszystkich.
Dzisiaj zajmiemy się recenzją, retro recenzją Batmana z TM-Semic. A dlaczego tak?
Dlaczego? U mnie na kanale mogliście zobaczyć recenzję filmów. Także teraz przeszliśmy na kanał Adama i tutaj zrecenzujemy sobie komiksy. I zaczniemy od Batmana. Wręcz odwrotnie, jak było u mnie na kanale, bo u mnie zaczynaliśmy od Spidermana, później był Batman, a tutaj troszeczkę z innej strony.
Tak, najpierw będzie Batman, potem Spider-Man. Jaki Spider-Man dowiecie się na końcu. Dlaczego ten Batman? To już Wam mówię. Jest to pierwszy Batman, jaki sobie kupiłem i od którego zacząłem przygodę z Batmanem czy jako czytelnik.
Czyli który to był rok mniej więcej?
To był rok 91, marzec, zima, padał śnieg. Pamiętam, jak byłem przyklejony do tej kraty w kiosku ruchu i krzyczałem, to ten mi kupcie, proszę, chcę.
Ja nie pamiętam, bo 2 lata miałem wtedy tylko. <laughs> Także ja do komiksów dopiero po jakimś czasie tam dotarłem.
Ja byłem nieco starszy.
Chociaż dużo ich nie czytałem, jestem typowym laikiem w tej tematyce. Zawsze wolałem filmy superbohaterskie. Ale Adam przekonał mnie do tego, żeby przeczytać ten komiks i chyba powiemy Wam, jakie wrażenia każdy z nas po przeczytaniu go ma.
Tak. Ja wracam po raz kolejny do tego komiksu. Marcin go czyta pierwszy raz, ale Marcin nie jest takim tylko laikiem, bo coś tam jednak czyta.
No ja bardziej w mangi zawsze idę, dlatego u mnie na pierwszym miejscu oczywiście Dragon Ball, Król Szamanów, jeżeli ktoś zna, polecam serdecznie.
Te mangi Marcin pożycza. Dragon Ball Super czytam od niego. Może kolor mi pożyczy, bo jeszcze nie zacząłem kupować.
Jak najbardziej polecam. Jest na bieżąco, chociaż ciężko dostać teraz te pierwsze wydania, typowo w twardej okładce, bo jest to limitowana seria, ale mi się udało to kupić, także zbieram na bieżąco i polecam.
Twardookładkowe. U Marcina na kanale możecie oglądać także masę recenzji figurek komiksowych, filmowych, sorki, filmowych.
Zgadza się. No nie tylko filmowe.
Warto zajrzeć i zobaczyć, jak wychodzą te figurki względem filmu, jaki mają odwdzięk, tak?
Tak, czy przypominają pierwowzór z filmu, czy nie? Ale to zapraszam na kanał.
Jak najbardziej. Subskrybować, oglądać.
Dokładnie.
Okej, to może przejdźmy do samego komiksu. Batman, Video Przemoc na okładce. Są to 52-stronicowe zeszyty. TM-Semic wydało to jako miesięcznik. To był numer trzeci, ale ogólnie był czwarty, bo w grudniu zaczęli 90 roku. Jeszcze nie mieli nazwy TM-Semic, tylko Team System.
Warto też zwrócić uwagę tutaj na cenę, ponieważ komiks kosztował ponad 9000. Mamy nadzieję, że te ceny nie poszybują teraz tak w górę, bo byłoby chyba ciężko.
Oby nie poszły, choć wszystko wiruje, wariuje, bolą nas portfele przy wydawaniu kasy wszystkich komiksiarzy. Co, Marcinie, powiesz o danym komiksie?
Komiks mi się podobał, a szczególnie ta pierwsza część, kiedy poznajemy tą historię i tutaj w tej historii dowiadujemy się, że jest ktoś taki jak reżyser kina akcji, który kręci przemoc w mieście i później oglądają to elity bogate. I trochę przypomina mi to sytuację w naszym świecie, kiedy gdzieś za szkołą grupka dzieciaków złapie sobie jakąś ofiarę, później gnębią go, nagrywają to. Tutaj właśnie w tym świecie wygląda to podobnie, tylko że tam jest Batman. U nas niestety każdy musi radzić sobie na swój sposób.
Tak, i właśnie tego się zaczyna nasza historia. Młody chłopak, student, wychodzi z kina i skręca nie w tą alejkę, co trzeba. Zostaje napadnięty i wydaje mu się, że jest to napad rabunkowy. Niestety nie o pieniądze tu chodzi. Chodzi tu o nakręcenie brutalności, brutalnych scen, by potem na tym zarobić. Dzisiaj może to tak by nie wyglądało, bo popatrzcie, kamerzysta ma kawał kloca na plecach. No każdy ma dzisiaj telefon, każdy nagrywa, każdy jest takim kamerzystą i właśnie ta przemoc jest bardzo tu no, aktualna ciągle, nie?
Tak, zgadza się.
No oczywiście przylatuje Batman, przyjeżdża wręcz.
Tak, no ten Batmobil tak szczerze wygląda bardzo średnio, no ale no te czasy były wczesne, tak?
Pada.
Może jeszcze design tego Batmana całego, czy Batmobilu nie były takie fajne, ale wpisuje się to w tą historię i jakoś mocno nie przeszkadza.
To były takie wczesne lata 90., koniec 80., że tak powiem, chyba na koniec 80., po kryzysie na Nieskończonych Ziemiach, właśnie wielkie otwarcie dla DC na nowo, Batman zaczyna.
Także to było jeszcze przed filmami Burtona chyba, prawda?
Tak, to było przed Burtonem, zdecydowanie. Batman musi się tutaj nieźle nagłówkować i nasiłować z tymi przeciwnikami. Zobaczcie, to są zwykłe opryszki, a Batman nasz musi się z nimi tutaj nieźle naboksować. No w dzisiejszych czasach to jest takie coś, co przechodzi po prostu bez echa. No, Batman rozwala ich, a tu nasz reżyser ucieka.
Mhm.
I to jest początek tak jakby historii, gdzie Batman musi nie tylko fizycznie działać, ale musi to rozgryźć, musi tą sprawę zbadać.
Tak, ponieważ kamerzysta zmienia swój wizerunek i musi przeprowadzić swoje śledztwo Batman, aby go w końcu dorwać.
A współpraca z policją, jak oceniasz to przez pryzmat czasu, no tutaj mamy trochę inaczej. Batman sobie siedzi u Gordona, oglądają tą wideokasetę, analizują ją wspólnie.
Mhm. No jest to troszeczkę takie Moim zdaniem przesadzone, tak? No bo jednak wątpię, żeby policja tak mocno chciała współpracować z jakimś po prostu mścicielem z miasta.
Mścicielem. <laughs>
No ale okej, no. Dobra. No to jeszcze myślę, że można przymknąć oko.
Tak, a nasz reżyser też tutaj ma zleceniodawcę. Grubą rybę.
Oczywiście.
Bardzo wkurzonego gościa, który nie dostał swojej kasety i nie zarobi na niej hajsu. Pan Sladek.
Tak, no to też bardzo przypomina nasze czasy, no bo grube ryby jednak teraz zarabiają właśnie na przemocy. Mam tutaj na myśli te wszystkie pato, gale sztuk walki, no to myślę, że to działa na podobnej zasadzie.
No tak. <laughs> Właśnie się odbyła jedna. O, a tutaj jedyne dwie strony, gdzie Batman mamy interakcję Batmana z Alfredem w Bat Jaskini. I chyba jak na cały komiks dają takie poczucie, że to jest wszystko czytelne.
Tak.
Wiadomo, o co chodzi, jakie mają relacje.
Nie ma tego za dużo, ale w punkt.
Tak, bardzo fajnie się tutaj podgryzają i fajna relacja ogólnie. Współpraca i relacja, tak nie tylko kamerdyner i pan. Także Alfred tutaj wspomaga wiedzą i umiejętnościami Bruce'a w rozwikłaniu tej zagadki. Sam Bruce Wayne prowadzi taką swoje śledztwo przeprowadza, bo chodzi po mieście, po tych wypożyczalniach.
Tak, jak w nocy jest Batmanem, tak za dnia jest Bruce'em Wayne'em i tutaj też chodzi, wypytuje, przeprowadza to śledztwo.
Nie jest tak jeszcze medialny, chociaż też trafia właśnie na galę boksu lokalną.
Tak, no znają go wszyscy w tym mieście, widać ewidentnie. Udziela w końcu też wywiadu do telewizji, ponieważ wspiera tam młodych bokserów, którzy później też okazuje się, że mu pomogli chyba tak naprawdę, bo
Też się przypadkowo spotkali, ale to już z jego alter ego.
no tak.
Przy okazji Sladek tutaj szykuje się na kolejne kręcenie, na kolejny film. Wysyła swoją największą, najcięższą artylerię.
Tak.
Silniejszy niż Schwarzenegger, silniejszy niż Chuck Norris, <laughs> twardszy niż Stallone.
Przynajmniej on tak twierdził. No. Ale tutaj chyba nie używali tych prawdziwych nazwisk, nie?
Tonka.
Coś tam zmieniali.
Za chwilę zobaczymy. To było gdzieś chyba tutaj. Tak, jestem twardszy niż Schwartyzy, ale to może być błąd, to może być literówka już niekoniecznie zamierzone.
To literówki takie, tak. Myślę, że chyba twórcy komiksu nie mogli nawet użyć tych oryginalnych nazwisk.
Nie, zobacz, jestem twardszy niż Stallone przez dwa l, nie wiem, czy to tak się pisze.
Mhm.
Jestem twardszy niż Chuck Norris.
Mhm.
Możliwe, że jest dobrze napisane. Tu mi się wydaje, że przy Schwarzeneggerze jest po prostu błąd.
Aha.
U nas literactwo jakieś zawiodło.
Mhm.
Wiadomo, to jeszcze były takie czasy. Do dziś się zdarzają błędy.
W sumie ciekawe, jak to wyglądało w amerykańskim wydaniu, nie? Czy też tak było, czy po prostu to polski tłumacz sobie wpisał tak, bo wiedział, że nie spotka go za to żadna kara.
Tak, może tam było, jestem twardszy niż Superman, jestem twardszy niż Green Lantern, twardszy niż He-Man.
<laughs> Na przykład. A tutaj dopasowali to do tych naszych czasów, w końcu to te lata 80.
<laughs>
To bohaterami byli napakowani aktorzy w kinie akcji.
Okej, przejdźmy do akcji, gdy w końcu dochodzi do tej drugiego spotkania. Batman przyczaił się, bo już wiedział, gdzie będzie, to następny film kręcony. Cały czas śledził reżysera tego kina akcji.
Tak, i tutaj głównym aktorem zostaje Batman, który dostaje niezłe bęcki.
Tak, Tonka go nie żałuje. Taki typowy osiłek, mięśniak, mało mózgu, dużo siły.
No, taki typowy stereotyp mięśniaka.
I o dziwo, w tym momencie bym powiedział, że się kończy nasz rozdział. Czyli to był koniec zeszytu amerykańskiego.
Mhm.
I trafiamy od razu na drugi zeszyt. To nie było niestety jeszcze wtedy przerwnika, takiego w postaci z tych stron klubowych, było na końcu to dodane. Ale mamy drugi zeszyt od razu i już widzimy pokaz, prywatny pokaz jest, dzieje się, Batman trafił na ekrany.
Mhm.
To jest też...
I właśnie do tego momentu ten komiks mi się podobał. Później powiem, o co mi chodzi dokładnie, ale to musimy zajść troszeczkę dalej.
I możemy prześledzić całą akcję, całą tą bitkę, jak Batman tam się musiał nieźle napocić, nawet trochę bardziej, bo stracił przytomność. Pomogli mu bokserzy, którzy byli wcześniej przez siebie wspominani.
Mimo braku jakiejś takiej mocnej cenzury, tutaj tej krwi niestety nie widać. Nie wiem, czy to kwestia też później kolorowania tych komiksów?
To mi się wydaje, że to chyba taka umowność tego, no tu powiedzmy jest takie krwawe sceny, a tak to jakieś takie krew chyba malowali na czarno, może bardziej widać, no można tutaj sobie, trzeba sobie trochę dopowiedzieć, że Batman tutaj no krwawi z nosa, no nie widać tego, kolorystyka jest różna.
Mhm. Aha. Mhm.
Tu czy tutaj też na czarno, no ciekawie to wygląda. Może po prostu nie pokazywali tak za bardzo wtedy.
No bo te kolory były takie po prostu podstawowe, tak? Widzimy, że cieniowania jako takiego nie było, tylko jest to czarny tusz po prostu i tyle.
I popatrzcie, tu się historia przenika i Batman znowu traci reżysera. Znowu mu ucieka, Batman dostał niezłe lanie i to jest coś ciekawego. Na dzisiejsze czasy, co o tym sądzisz?
No właśnie.
Batman trafia do szpitala
Batman trafia do szpitala, lekarz go opatrzył, nie zdejmując mu maski. <laughs> No właśnie, tutaj jest to takie
<laughs> i rusza dalej. To jest takie...
No, nie pasuje mi to za bardzo. No.
I dochodzi do ostatniego, już trzeciego spotkania Batmana z reżyserem, tym razem już face to face.
Tak, grube ryby przyszły na wielki seans, żeby zobaczyć, jak Batman dostaje bęcki. Oczywiście pan wielki tutaj, gruba ryba, podniósł ceny biletów, bo za Batmana trzeba zapłacić więcej.
Tak, to jest ekstra pokaz. I no, nasz Batman tutaj też zrobił fajną akcję, z policją się właśnie współdziałając, chcieli złapać po prostu wszystkich. Nie tylko tych, którzy to urządzają, którzy za tym stoją, ale także tych, którzy to opłacają, no bo nie byłoby tych pokazów, gdyby nie ci widzowie.
Ale spodobało mi się ich tłumaczenie tutaj, że oni nie spodziewali się, że to będzie ten film, że chcieli wyjść zaraz, że tak naprawdę są niewinni.
Tak, oburzeni. Siedzą tutaj właśnie szychy, kolejne grube ryby z miasta.
Mimo tego, że zostali złapani na gorącym uczynku tak naprawdę.
Tak. Ale nie od razu idą do więzienia, bo ta historia toczy się dalej.
No i właśnie to jest ten drugi motyw, który mi się nie podoba.
Czyli to tak,
Batman zabiera wszystkich tych ludzi, którzy oglądali te filmy, do szpitala, do pierwszej ofiary i ich moralizuje.
<laughs> no to trochę tak nie na dzisiejsze czasy.
<laughs> Trochę mi to zaleciało takim Kapitanem Ameryką z tych filmów wcześniej naszych z Marvela, kiedy puszczali u Spidermana w szkole przemówienia Kapitana Ameryki, co mogą, czego nie mogą, co wolno, co nie wolno.
Lat 7.
Trochę tutaj jest to takie, no, naciągnięte bardzo. No to nie, ewidentnie nie jest w stylu Batmana.
Tak. No nie dzisiejsze czasy, ale to jest chyba dalej takie do przegryzienia.
Ale wiadomo, no każdy komiks chyba musiał mieć jakiś morał, tak?
Tak.
Na koniec, że
Tak, to był morał. No i komiks się kończy oczywiście pojmaniem. Sladek jeszcze tutaj próbuje coś ugrać, uciec, no ale jego ofiara staje się też bohaterem tego zakończenia, bo
tak, powstrzymał go, pomógł Batmanowi. A ten jeszcze podejrzewam, że za to większą karę dostanie, tak? No bo to już był zamach na życie kobiety niewinnej.
no, czy taka niewinna. I zakończenie też jest dosyć ciekawe, taka kwintesencja dla Batmana. Mimo iż
Tak, ten ostatni kadr mi się podoba fajnie.
rozwiązał i jest zamknięta sprawa, no to nie może złożyć peleryny na kołek, iść sobie odpocząć, usiąść przy kominku czy na jakieś spotkanie, ale musi już,
Gotham jest pełne jeszcze takich złoli.
tak, i musi ruszyć dalej, bo już na Oją trafiła kolejna ofiara. Tak. I na tym byśmy zakończyli. Tutaj fajna dodatki.
Mhm.
Bardzo się mocno w to kiedyś wpatrywałem. Prawda? I co? Okej, to przejdźmy do takiego podsumowania.
Tak.
Marcin, od lat nie czytałeś komiksów z Batmanem. Powiedz, jaką masz tutaj ogólnie opinię o tym komiksie.
Zgadza się. No jest to na pewno stary komiks, wzorowany na tamte czasy i to myślę, że przez pryzmat tych czasów się wszystko zmieniło. Historia jest taka dosyć prosta tak naprawdę.
Pierwsza część, tak jak wspominałem, podobała mi się. Druga już mniej, ale ogólnie oceniam to na dobry komiks. No, co tu dużo mówić.
Ja jako czytelnik już stale czytający te Batmany, to ciągle ją lubię. Ja uważam ciągle, że ona jest, tak jak rozmawialiśmy, ciągle aktualny temat, ta wideo przemoc, to dzisiaj ma inny tutaj charakter i obraz, ale ten temat jest ciągle aktualny.
Mhm. Ale ludzie się nie zmienili.
Ludzie dalej.
<laughs>
Jak myślisz, dobry komiks jak na pierwszy raz?
Dobry, na takie odświeżenie na pewno. Nie jest długi, to też plus, bo nie męczy tak bardzo.
Nie daliśmy. Tak. To tylko
Przeczyta się go tak w paręnaście minut dokładnie i spoko.
paręnaście minut. Chyba godny polecenia, nie?
Myślę, że tak. Jeżeli ktoś chce coś starszego przeczytać, bo znudziła mu się tam nowa papka, to myślę, że warto wrócić do tych starych tytułów.
Ja. To. Powiemy jeszcze, jaki zeszyt omówimy następnym razem. No bo skoro był Batman, to adekwatnie, tak jak do Twoich filmów u Ciebie na kanale był po Batmanie, po Spider-Manie był Batman, tutaj jest Spider-Man, to okej.
Coś z Marvela, dokładnie. A jest to...
Tak, z tego tomu skorzystamy, ale nie omówimy całego, oczywiście, że nie.
Nie.
Cały będzie, jest, może już u Sylwka też na kanale, też tam dopatrujcie się filmów. My skupimy się na zeszycie Venomowym, czyli na Spider-Manie 300. To też było w TM-Semic. Jedna historia, około 50 stron.
To jest początek Venoma chyba, tak.
Tak, czyli startujemy z Venomem i jego spotkaniu ze Spider-Manem. Zobaczymy. To będzie nasze następne omówienie.
No to chętnie też się dowiem, jakie tam Venom miał początki w Marvelu.
Tak, w komiksach. Także śledźcie kanały, koniecznie zaglądajcie do Marcina, figurkowy.
Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia.
Trzymajcie się ciepło.
Cześć.
Cześć.